Wojskowe Zakłady Elektroniczne świadczą usługi dla wojska od ponad siedemdziesięciu lat w różnych obszarach. Jednym z obszarów naszych zainteresowań, oprócz systemów rakietowych, obrony przeciwlotniczej, radarów, są systemy lądowe. W ramach tych systemów lądowych prezentujemy na targach system obserwacji dookrężnej zastosowany między innymi w wozie Borsuk. Największą zaletą tego systemu jest to, że powstał w pełni w naszych zakładach. Jest to dzieło naszych inżynierów. Od początku do końca został zaprojektowany na potrzeby nowego pływającego wozu piechoty Borsuk w ramach projektu N C B R-owego. Prace trwały kilka lat, ale w efekcie mamy własny system obserwacji dookrężnej umożliwiający obserwację sytuacji dookoła wozu w dzień i w nocy. Dla załogi wozu i dla samego pojazdu oznacza to na polu walki przede wszystkim większą przeżywalność i zwiększenie świadomości sytuacyjnej tego, co się dzieje dookoła. Dzisiaj w zasadzie w każdym pojeździe, cywilnym samochodzie mamy tego typu kamery. Nasz system pozwala na wiele więcej.
Na pierwszym planie mamy terminale wyświetlające informacje w przedziale kierowcy i w przedziale desantu, zanim zaraz do nich wrócę. Natomiast z tyłu jest najważniejszy element, czyli blok przetwarzania obrazu, który jest sercem całego systemu. Podstawowa funkcjonalność jest związana z obserwacją dookólną wokół pojazdu, korzystając z trzech głowic optoelektronicznych, co nam daje właśnie osiemnaście torów termowizyjnych i dzienno-nocnych wokół pojazdu. Dodatkowo mamy możliwość połączenia systemu z nawigacją inercyjną pojazdu oraz systemem kontroli i diagnostyki, który zbiera informacje z kolei z wszystkich modułów pojazdu oraz mamy połączenie również z wieżą, co nam umożliwia przekazywanie informacji również dla dowódcy czy działonowego. System jest przede wszystkim skalowalny i elastyczny, to znaczy możemy to łączyć z innymi systemami innych pojazdów, nie tylko borsów, tak? Co pozwala właśnie zwiększyć świadomość sytuacyjną załogi, w przypadku borsuka konkretnie też załogi desantu. Co więcej, mamy też funkcjonalności eksperymentalne, tak jak tutaj widać mamy detekcję obiektów typu człowiek. Możemy to oczywiście rozszerzyć na inne obiekty typu pojazdy, zwierzę, zwierzyna i tak dalej. Co więcej, architektura jest otwarta, czyli możemy tutaj rozszerzać rozwiązanie o dodatkowe głowice, dodatkowe wyświetlacze i z tym nie ma tutaj problemu wydajnościowego, bo to pozwala tak naprawdę użytkownikowi widzieć przez ściany w cudzysłowie, prawda? Więc nie tylko załoga widzi, co się dzieje, ale również, również część desantowa, co pozwala no po prostu wykryć z każdego kierunku jakieś, jakieś zagrożenia. Ponieważ system jest elastyczny, możemy doprowadzić informacje również z innych sensorów, typu na przykład detekcja akustyczna źródeł ognia, tak? Więc te zagrożenia, dzięki temu te zagrożenia są szybciej wyłapywalne i szybciej prezentowalne na terminalach, czy to desantu, czy kierowcy, czy dowódcy, czy, czy działanowego. Przewidzieliśmy możliwość rozwoju tej architektury poprzez podłączanie nowych urządzeń, na przykład okularów rozszerzonej rzeczywistości. Przeprowadzaliśmy takie testy na poligonach, więc architektura jest na tyle otwarta, że możemy podłączać na przykład rozwiązania sztucznej inteligencji, czyli implementować rozwiązania, które pozwolą nam wykorzystywać ten high-tech obecny, ale również ten, ten przyszły. Także to jest na pewno poziom, poziom europejski.
Nawiązując jeszcze do systemu obserwacji dookrężnej, ten system jest połączony z kilkoma innymi systemami, które są produkowane bądź dostarczane przez Wojskowe Zakłady Elektroniczne. Takimi systemami jest system S K I T kontroli i diagnostyki pojazdu. On integruje wszystkie systemy elektroniczne Borsuka w jeden pulpit kierowcy. Z tego pulpitu można sterować praktycznie wszystkimi podzespołami połączonymi magistralą w tym wozie. Innym systemem, który dostarcza W Z E, jest system nawigacji inercjalnej, system niezmiernie ważny do poruszania się na współczesnym polu walki, gdzie lokalizacja jest sprawą bardzo istotną. Naszych filarów, na których opiera się firma, jest kilka. Ciągle bardzo ważną działalnością firmy są remonty i modyfikacje sprzętu wojskowego. Tutaj skupiamy się głównie na sprzęcie obrony przeciwlotniczej. Kilka dni temu Wojska Obrony Przeciwlotniczej obchodziły swoje święto. Na tym święcie prezentowaliśmy nasze osiągnięcia w zakresie modernizacji wielu radarów, które funkcjonują od wielu lat w polskim wojsku. Inną odnogą działalności jest współpraca z przemysłem amerykańskim w zakresie dostarczania nowoczesnych systemów przeciwrakietowych. Mówię tutaj o programie Wisła, przede wszystkim do którego produkujemy pewne podzespoły, ale też o programach Narew i Pilisa, w których też będziemy uczestniczyć. Cóż, można powiedzieć, że współczesne pole walki to jest czysta elektronika. Wydaje się, że żołnierza fizycznego, oczywiście cały czas istotna, ale bez wsparcia elektronicznego naprawdę dzisiejszy żołnierz naprawdę niewiele może.